Idę na dyskotekę i prawie jestem już naszykowana, tylko jeszcze usta muszę zrobić, za chwilę się widzimy. Usta już zrobione, włosy, włosy jeszcze tylko lakierem psiknę sobie. A tutaj będę miała czarną koszulkę, a tutaj taką spódnicę, miniówkę. Mm. Dzisiaj to w sumie trochę nam zejdzie na tej imprezie, dyskotece. Ale za chwilę wam, o matko, pokażę moją siostrę i zobaczycie, jak się różnimy stylem. Tu jestem ja. Moja siostra. Jak się różnimy wyglądem? Jak coś usta zrobiłam takim bardzo, bardzo czerwonym błyszczykiem. A, no to nałożyłam jeszcze biały cień. Nara, widzimy się na dyskotece. Ja wam pyknę parę zdjęć dla was. Wstawię na Instagrama Jul Julia Góral. Goryl. Julia Goryl.
Julia.
Wpadajcie.